Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, to kolejcie na tym kanale. Co środa, to środa, czyli klasycznie od kilku tygodni Puchar Świata Widzów. Czas na pierwsze loty, jesteśmy w Harrachowie, będą tutaj dwa konkursy, jesteśmy po fińskim turze. Tak wygląda klasyfikacja, prowadzi Kacper, który no bardzo krótko nie był liderem, ponieważ tylko jeden konkurs na Fabian krótko trzymał ten plastr lidera, ale będzie na pewno chciał tutaj powalczyć. Też dołącza nowy zawodnik, jest to Sport na Faktach, reprezentant Niemiec, czyli kolejna reprezentacja do Pucharu Narodów jest włączana. Gdy sobie zobaczymy klasyfikację, będzie nowa, Puchar Świata w lotach widzów. Oczywiście będzie to po konkursie, będą oczywiście te trzy konkursy, bo Harrachów Iron Mountain nie dołączałem, wiem, że to jest HS 180, ale to jakby nie zaliczamy do mamutu, to jest taka historyczna Vikersund. No Planicy nie zaliczyłem, bo to jest koniec sezonu i tutaj to bardziej patrzyli na ten klasyfikację Pucharu Świata Widzów, więc pewnie no, ten na pewno ostatni konkurs w Vikersundzie zapewni tutaj zwycięzcę. Oczywiście też ostatni zwycięzca fińskiego turu Kacper, który no o 1,5 punktu wygrał z Fabianem i trzeci był w dodatku biały. Ale bez przedłużania lecimy do konkursu w Harrachowie. Nie wiatr w plecy, tylko wiatr randomowy, no i jedziemy. No zobaczymy, to będzie bardzo moim zdaniem ciekawy konkurs. Oczywiście trzeba sobie powiedzieć, że loty są naprawdę bardzo ciekawe, no ale no to też jest jedna z takich mniejszych skoczni, bo jak wiemy HS 210, no i niestety wiatr w plecy, czyli no dzisiaj nie będzie może dalekich skoków, ale no cóż, zaczyna to Sport na Faktach. Reprezentant Niemiec, debiutant, nie startował w fińskim turze i w konkursie w Innsbrucku. No znamy historię z Pucharu Świata Widzów, że znakomicie spisywali się debiutanci. No i skok niezły. No zapomniałem tutaj włączyć dźwięku. I 191 metrów. No powiedzmy sobie szczerze, jak na to, jakie mamy warunki, to skok naprawdę dobry. Ale poczekajmy na resztę. Polish Gamer. No plus jest taki, że on na razie nie będzie zaczynał tego całego konkursu, no ale zobaczymy, może to się zmienić po tym konkursie, może będzie przełamanie Polisha Gamera. Na razie bardzo słabo w tym sezonie. I trochę lepiej, o wiele lepiej niż Sport na Faktach, z 200 metrów idealnie przekroczone. Mam nadzieję, że takich skoków będziemy widzieli jak najwięcej i jest oczywiście prowadzenie. Wiemy, jakie są warunki, będzie trudno. I Macierek 320 i ty. No, w ostatnim konkursie w Kuusamo był blisko naprawdę pokonania swojego rodaka Fabiana, który to on jest liderem kazachstańskiej ekipy, bo tylko dwóch Kazachów startuje. Chociaż jeszcze może jakiś jeszcze Kazach dołączy. A Macierek? No i też bardzo ładnie.
Z 203,5 metra. Jest to oczywiście skok na prowadzenie, co skok to nowy lider. Tak było w Kuusamo. I tak na razie jest, chociaż dopiero trzech skoczków skoczyło. I Wujek 93. No Estonia miała najgorsze wyniki w Pucharze Narodów w całym. No wiadomo, no jedyny Estończyk, no bardzo trudno się skacze, jeżeli w Pucharze Narodów jest tylko jeden reprezentant Estonii, bo Brankers odpuścił. Ale teraz niestety to był dobry skok, ale niestety wylądowany na dwie nogi. No mówiłem, że tutaj jest wylądowany skok na dwie nogi, nieważne ile skoczyłeś, psuje tutaj twoje szanse na prowadzenie. No może jeżeli skoczyłeś poza HS, przeskoczyłeś skoczy, to może wtedy. Ale 204,5 najdalszy skok, ale jest to dopiero trzecie miejsce. I jest przedostatni. Pomidorek, drugi z reprezentantów Polski, jak się spisze, czy będzie lepiej od Policza Gamera? No tak jakby tutaj troszeczkę przejechał próg. Oj, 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 tragicznie. 191 metrów, no podobnie jak Sport na Faktach, ale wylądowany jeszcze na dwie nogi, 10 punktów straty do Sportu na Faktach. Teraz Bartol, który bardzo pozytywnie zaskoczył w tym pierwszym konkursie w Kuusamo. To był taki jeden taki dobry konkurs, w drugim bardzo słabo, ale jak będzie tutaj, w Czechach. No też nie ma tutaj żadnego gospodarza, nie ma żadnego Czecha tutaj w tej stawce, więc tutaj na pewno kibice czescy nie mają za kogo tutaj trzymać kciuki, chociaż na pewno mają tam jakiegoś idola. Ale 194,5 metra, Bartola trzecie miejsce. Dalej prowadzi Macierek 320 ty. Na drugim miejscu Polish Gamer, Camelo. Popatrzmy na skok Hiszpana. No Hiszpanie liczą wreszcie na te podium, Matejko czy też Camelo, ale będzie dzisiaj o to bardzo trudno dla Camelo, bo 196,5 nawet nie przekroczył 200 punktów i miejsce przedostatnie. No Sport na Faktach jak na debiut nawet nieźle, chociaż pamiętamy ten debiut Polisza Gamera, który no w pierwszym konkursie oczywiście przez mój błąd w Oslo nie wystartował, ale w Innsbrucku znakomicie zwycięstwo, ale wtedy to ja sterowałem, więc wiadomo, ale tutaj boty, więc tutaj będzie bardzo trudno. Ale teraz proszę, który coraz stabilniej zaczyna skakać, zajmuje miejsce w czołowej dziesiątce, ale dzisiaj chyba nie będzie. No nie będzie. Mimo tego wylądował telemarkiem, ale 187 metrów, miejsce siódme, nie zobaczymy go w drugiej serii. Czy zaraz, co?
Przecież tutaj mamy 20 skoczków, a ja mówię, że nie zobaczymy go w drugiej serii. Jak jestem pierdzielnięty, przepraszam. Przyzwyczajenie do konkursów Pucharu Świata. Przepraszam. Matejko Ferrari. Oczywiście Proszek wystartuje, tylko na dobrej pozycji to nie będzie. Matejko Ferrari w ostatnim konkursie fatalnie dopiero miejsce pod końca tabeli, ale dzisiaj będzie wysoko, 210 metrów. Ale wiem, jak jest Matejko Ferrari. To jest zawodnik, który bardzo ma dobrą pierwszą serię, potrafi nawet prowadzić, ale w drugiej zawsze ten ma gorszy skok, który może nawet zepsuć mu szansę na podium. I chyba bodajże trzeci z Polaków, Q-Barty 300. No oczywiście najczęściej Polacy liczą na Białego, który no bardzo dobrze spisał w fińskim turze. A teraz popatrzmy, Q-Barty 300, no ale to też nie będzie dzisiaj bardzo dobry wynik. No jak na wiatr w plecy te wcale skoki złe nie są, bo każdy przekroczył punkt K, który jest stosowany w 185 metrze, ale jest to miejsce dopiero ósme. Chociaż zapomniałem też o Robloxie Media, bo jak tutaj sobie zauważyłem, no też bardzo dobry zawodnik, ale to Biały bardziej zaskoczył, no bo Roblox Media nie miał tej wpadki w konkursie w Kuusamo, gdzie był ostatni albo przedostatni. George, reprezentant Chin, który był blisko podium tego turnieju, był czwarty, ale mimo tego nie był na podium w ogóle. Ale dzisiaj na podium nie będzie, 194 metry i jest ostatni. Wielka szkoda, wielka szkoda. No ale teraz Czarny. Reprezentant Stanów Zjednoczonych. Jak się spisze? Czarny. Ile poleci? Tak sobie. No ale powiedzmy sobie szczerze, reprezentacja Stanów Zjednoczonych wcześniej była prowadzona chyba tylko przez Fajna Mankeya. Ale dołączył Czarny i no ta kadra Stanów Zjednoczonych zaczyna skakać lepiej, szczególnie Fine Monkey, który jest wysoko w Pucharze Świata Widzów. I Biały, no mówiłem o nim, no. Też zawodnik, który zaczyna tutaj doganiać Robloxa Media w klasyfikacji generalnej, ale ma bardzo trudny wiatr. 2 metry na sekundę wiatru w plecy. Ale tu trzeba mieć mocne wybicie. I będzie daleko. Jak na takie warunki jest dobrze. Ale niestety 191,5. No mimo tego ta skocznia nie wybacza tyle metrów. Ósme miejsce dopiero. A na razie trzecie miejsce Polisza Gamera, czyli na razie zapowiada się na to, że to on na razie będzie najlepszy z Polaków, chociaż poczekajmy na skok Robloxa Media, który za chwilę. A teraz Bartolini. Bardzo polubił skocznię w Kuusamo, bo tam startował znakomicie. Dwa podia z rzędu i ta forma idzie w górę. Czy to był jednak tutaj dla niego bez urazy troszeczkę przypadek?
No nie wiem, no te warunki wiemy jaki start tak w Harrachowie, ale 198,2 to jest nota, która daje dopiero 9. miejsce. Matejko Ferrari na czele, drugi Macierek 320 i trzeci Polish Gamer, czyli bardzo ciekawe podium, ale jeszcze ta czołówka nie skakała. Chociaż też można było zaliczyć Bartoliniego do tej czołówki po tych dwóch konkursach. Wrócę. Roblox Media, ostatni z Polaków. Nieźle wyszedł z progu. Ale mówiłem, no z takimi warunkami jest bardzo trudno tutaj przeskoczyć ponad 200 metrów, ale 197,5 jest trzeci Roblox Media, więc pociągnął ten skok i będzie najlepszym z Polaków po pierwszej serii, ponieważ to był ostatni z Polaków. I została nam czołowa piątka. Rolix, Bartwek, Fun Monkey, Fabian i Kacper. Popatrzmy na Rolixa. Też debiutant. Sobie zobaczymy, mamy tutaj tych dwóch debiutantów w tej czołowej piątce, Rolixa i Fabiana. Ale on skacze bardzo ładnie, chociaż też powiedzmy sobie szczerze, wykorzystał te dobre warunki panujące teraz na skoczni. I 204,5 metra, miejsce drugie. Matejko Ferrari, Rolix i Macierek 321, tak wygląda klasyfikacja. A teraz czas na kolejnego. Bartwek fatalnie w tym ostatnim konkursie w Kuusamo. Chociaż i tak w fińskim turze też fatalnie, bo dopiero bodajże miejsce 18 lub 17. Chociaż mimo tego podium w Kuusamo w tym drugim konkursie, no ten konkurs w Lahti i Kuusamo po prostu przewalił. No i ten konkurs też przewali. 193,5 i 15 miejsce. Jakaś zadyszka formy jest u Bartka. Wyprzedza tylko Pomidorka i George'a. I teraz czołowa trójka. Ta elitarna trójca. Fun Monkey. No widać, że wszystko nowe. W ostatnim sezonie widzieliśmy go w takim fajnym kasku Red Bulla. Bardzo mi się podoba kask Red Bulla. Ale też Milka ma też taką fajną, co ale niestety... Oj, oj, oj. 185 metrów i miejsce ostatnie. No było blisko, aby nie przekroczył w ogóle punktu K Fun Monkey, ale no to nic tak dużo nie zmienia. Jest ostatni. No ma też tak, raz będzie dobrze, raz będzie źle. I Fabian. Dziękuję, że gra mi teraz da pokazać kamerę. No może jest to jakiś znak dalekiego skoku. Popatrzmy, Fabian. No i skok niezły. 196,5, 200 punktów przekroczone, ale miejsce ósme, czyli tak w połowie stawki. No i teraz Kacper.
Lider Pucharu Świata Widzów skacze, powiedzmy sobie szczerze, znakomicie. Chociaż ten konkurs w Kuusamo ten pierwszy troszeczkę przewalił wszystko, ale i tak wygrał fiński tour. Skacze znakomicie, tylko właśnie w tym konkursie w Kuusamo nie stanął na podium, jak będzie dzisiaj. Z 200,5 metra i jest czwarty, no będzie dzisiaj walczył o podium. Będzie bardzo ciekawie. A na prowadzeniu Matejko Ferrari, drugi Rolix, trzeci Macierek 320, ty czwarty Kacper, piąty Roblox Media, szósty Polish Gamer, siódmy Bartol, ósmy Wojtek 93, dziewiąty Fabian, dziesiąty Sport na Faktach. Na pewno sensacją jest to, że Fan Monkey jest ostatni, 17 Bartwek. Może też 13 Bartolini, bo on też jakoś skakał fajnie. No zobaczymy, czas na drugą serię w Harrachowie na tartaku. Zaczynamy drugą serię, którą rozpoczyna Fan Monkey. Bardzo słabo w pierwszej serii, najgorszy skok tej pierwszej serii. Jak odpowiem, może się zrehabilituje ta sportowa złość teraz spowoduje, że Fan Monkey skoczy ponad 200 metrów. A to bardzo mało zawodników osiągnęło. Ale nie. W ogóle już chyba sobie odpuścił, bo wiedział, że tu nic już nie będzie z tego. Chociaż dalej w pierwszej serii, ale znowu skok wylądowany na dwie nogi w tym konkursie. 191 metrów. No i tu chyba już nie ma szans na to, żeby być przynajmniej przedostatni. Też na pewno więcej się spodziewał George, który był czwarty w klasyfikacji generalnej fińskiego turu, mimo tego, że jeszcze nie stanął na podium w tym sezonie, ale było na przykład był blisko. Kilka razy. Jednak coś tam brakowało u Chińczyka. Wcześniej nazywany Wojtek Polus. A chyba Wojtek i Gierki, jak ktoś woli. Ale teraz 208 metrów. No i bardzo ładny skok. I mamy pierwszą notę ponad 400 punktów. Brawo. No ale pewnie takich not będziemy widzieli dużo. Ale na pewno już wszyscy zawodnicy tego nie osiągną. Ale popatrzmy na Pomidorka. Ile on skoczy. No na pewno dalej niż Fine Monkey będzie drugi, ale nie wyprzedzi reprezentanta Chin. Jest to drugie miejsce z bardzo dużą stratą 15,1 punktu. Wiemy, że to mamut i często te przewagi mogą być naprawdę duże. Ale w Pucharze Świata Widzów nie ma takiego czegoś jak duża przewaga nad prowadzącym i nad wiceliderem. Bartwek. Oczywiście mówię to po konkursie, bo nie mówię wtedy, gdy ktoś przejechał próg, a drugi dwa razy skoczył punkt kanu. Wtedy to wiadomo, że jest mocna przewaga. Ale teraz Bartwek też fatalnie. 198, to znaczy bardzo ładny skok, ale mówię fatalnie, bo fatalnie wylądował i jest przedostatni. Czyli ta czołówka Pucharu Świata Widzów dzisiaj pewnie będzie na ostatnim miejscu. No i Proszek. No mówiłem w pierwszej serii, że skacze bardzo stabilnie, ale 16 miejsce, może się spodziewać więcej Rosjanin.
Mógł się spodziewać więcej, ale może teraz. Tak jakby dziwnie wyszedł z progu, ale to mu pomogło i bardzo daleko. No, moim zdaniem po tym skoku przesunie się w generalce 210 metrów i wyprzedza swojego kolegę, bo tak można powiedzieć, o George'a. I teraz czarny. No i dlaczego kolega? No bo to wszyscy są rodziną. To jest, jak mówimy też w Pucharze Świata, w tych prawdziwych skokach to u nich to też rodzina, a tutaj też jest rodziną, chociaż może ktoś siebie nie lubić, ale teraz czarny. No, skok niezły, ale zabrakło 199,5. No i miejsce trzecie, czyli przegrywa nawet z George'em. No się, jak mówiłem, tylko George i Proszek przekroczyli 400 punktów. Reszta zawodników nie było już tak blisko. No właśnie teraz czarny był blisko, ale teraz Huberti 300, coraz bliżej tej czołowej dziesiątki, ale bardzo trudne warunki ma Huberti, ponad 2 metry na sekundę. Będzie musiał bardzo daleko skoczyć. No ale mówiłem, no z takimi warunkami zawsze trudno tutaj coś polecieć. 192 metry i to jest właśnie tartak w Harrachowie. On nie wybacza błędu na progu, nie wybacza błędu podczas lotu, gdy masz wiatr w plecy. Nie wybacza i po prostu lecisz przed punktem K. Chociaż i tak Huberti wylądował, bo 192 metry, ale trzecie miejsce. I Bartolini. No, po tych dwóch znakomitych konkursach, no teraz przyszedł Mamut. Zobaczymy, jak się teraz spisze w tej drugiej serii. 13 miejsce, jeszcze jest szansa na poprawę tego wyniku. I się poprawi. Piękny skok! I to będzie nota ponad 400, tak jest! 211 metrów. Najdalszy chyba skok tego całego konkursu, tak mi się zdaje. Tak jest! Matejko Ferrari skoczył 210 metrów. A Proszek skoczył 210, ale Bartolini skacze najdalej, czyli jednak jest forma. I biały. Też ma dobre nawet warunki, oczywiście metr na sekundę, ale ten wiatr się powiększa, ale popatrzmy, jak skoczy reprezentant Polski. No ale poza punkt K wylądowany, ponad 190 metrów, tyle samo co w pierwszej serii, 191,5, ale miejsce szóste, czyli spadnie. Zostało jeszcze wtedy dwóch Polaków, Polish Gamer i Roblox Media. No troszeczkę niespodziewanie Polish Gamer, który przez te cztery konkursy skakał fatalnie, miejsca w drugiej dziesiątce, nawet trzy, dwa razy z rzędu był ostatni albo trzy, ale teraz Camelo. Camelo znakomicie, ale to nie będzie chyba prowadzenie. 207 metrów, jest to miejsce drugie Hiszpana, czyli spycha Proszka na miejsce trzecie. No ale jest to czwarty wynik ponad 400 punktów. A teraz sport na faktach. No debiutant i już jest w czołowej dziesiątce po pierwszej serii, ale jeszcze został drugi skok. Jak się spisze? Reprezentant Niemiec.
Niemcy dobrze pamiętają, bo przecież tutaj Severin Freund wygrał konkurs Mistrza Świata w lotach. Na Sport na Faktach 194,5, piąte miejsce. Moim zdaniem powinien się cieszyć, bo pamiętajmy, że tutaj już komputery skaczą, a wiemy, jakie są komputery. Moim zdaniem jak na debiut wcale nie było źle. Ale źle jest natomiast u Fabiana, bo jeżeli mógł sobie zobaczyć klasyfikację, oczywiście miejsce w czołowej dziesiątce, ale on patrzy na Kacpra, a Kacper w klasyfikacji jest czwarty. Będzie trzeba na pewno skoczyć daleko. No się trzeba skoczyć daleko, a potem patrzeć na skok Kacpra, ale nawet tak nie jest. Więc chyba może sobie dzisiaj pomarzyć o wyprzedzeniu Kacpra albo zbliżeniu się do niego Fabian, bo pewnie oddali się, bo jest dziewiąty i wyprzedza tylko trzech zawodników. Van Makej, Bartwek i Fabian, no na bardzo słabych miejscach, a wujek 93. No może wreszcie pomoże Estonii, bo te tylko 80 punktów w Pucharze Narodów i też jego w klasyfikacji generalnej można poprawić, tylko trzeba skoczyć daleko. Oj, bardzo fajnie wyszedł, to może być daleki skok. I będzie znakomity skok. I czy będzie prowadzenie? 207,5, 434, jest liderem wujek 93, czyli będzie najlepszy wynik w tym sezonie. Brawo Estończyk, wyprzedza Bartoliniego o 1,2 punktu. Bardzo mało. Wujek 93, Bartolini i Camelo to jest na razie czołowa trójka. Zostało jeszcze 7 zawodników i Bartol też ma szansę na bardzo dobry wynik. Jest siódmy. Czy będzie drugie miejsce w czołowej dziesiątce w tym sezonie? Oj, też aby się fajnie wybił. Oj, też będzie daleko. Znakomity skok Francuza. 100, 194,5 w pierwszej serii, 207,5. Teraz jest prowadzenie Bartola. Piękny skok. I teraz Polish Gamer. To jest niesamowita szansa dla Polisza, żeby wreszcie się przełamać. Bo to, co zrobił w pierwszej serii 200 metrów, teraz może naprawdę naliczę Polisza Gamera, bo tyle ma tych słabych konkursów. Może teraz poleci po ten dobre miejsce. Niestety. 202,5 metra. Jest ósmy, nie jest źle, nie jest źle. Moim zdaniem takie, no, zostało 5 skoczków do końca, czyli w najgorszym przypadku będzie 13. Jak na 20 zawodników jest jakiś progres. Wreszcie jakiś dobry skok oddał Polish Gamer, więc moim zdaniem może ten konkurs zaliczyć do plus, a przecież jeszcze tutaj będzie jeden konkurs w Harrachowie. Roblox Media. Oj, też jakby tutaj troszeczkę spóźnił wyjście z progu, no i to też nie będzie dobry skok. No też nie będzie dobry skok. 198,5, no i miejsce piąte. I tak, czyli będzie najlepszy z Polaków? Tak, najlepszy z Polaków.
No ten do Polisza Gamera i tak może się cieszyć, bo był drugi z Polaków, przegrał właśnie tylko ze swoim Robloxem Medią, ze swoimi tutaj kolegami, więc Roblox Media najlepszy z Polaków, chociaż i tak nie będzie podium dla Polaka. Kacper będzie atakował podium, on jest w formie. Też pewnie będzie walczył o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata w lotach, ale nie będzie liderem po tym skoku 197,5, ale miejsce piąte dzisiaj nie będzie podium po raz drugi w tym sezonie. Ale i tak wynik bardzo dobry, jest lepszy od Fana, co to oznacza, że powinien zostać liderem, powinien, bo jeszcze zostało tutaj trójka, chociaż tutaj żaden z zawodników, który się nie przybliżył, no tylko Matejko Ferrari w tej czołowej, ale no też to nie były dobre skoki. Macierek 320 i ty, reprezentant Kazachstanu. Ale dzisiaj niestety też nie będzie podium. Miał bardzo dobre warunki, ale ich nie wykorzystał. Jest to miejsce dopiero ósme, będzie w czołowej dziesiątce w tym konkursie, ale to Bartol stoi na podium. Po raz pierwszy w tym sezonie. Chyba. Bo może był jeszcze trzeci albo czwarty. Chyba czwarty w Kuusamo. Wiem, że mam taką skarżeczkę dogadać. Ale teraz Rolix. Popatrzmy na Rolixa. Bardzo trudne warunki. Czy sobie z nimi poradzi? Bardzo mało zawodników dało sobie radę z takimi warunkami, gdzie wiało w 2 metry na sekundę. No i Rolix też z nimi sobie nie poradził. 188 metrów, oczywiście dodane 11 punktów, ale to nic nie daje. Miejsce 12 i Estończyk 2,93 na podium. No i Matejko Ferrari, czy wreszcie ta klątwa po tych jego skokach, gdzie zawsze był liderem po pierwszej serii, zawsze się kończyło brakiem podium. Czy to wreszcie się uda? 203 metry, bardzo duża przewaga była nad Bartolim, ale znakomicie się wybił, to będzie daleko. Będzie może podium. 197,5! Wygrał! Wygrał Matejko Ferrari, więc wreszcie się udało Hiszpanowi stanąć tam. Znakomity dzień dla Hiszpanów, bo mimo tego, że Matejko Ferrari wygrywa, to jeszcze trzeba dodać to, że jeszcze jest piąty Camelo. No oczywiście całe wyniki. Drugi Bartol, trzeci Wujek 93, czwarty Bartolini. Bardzo mało zabrakło do podium. Piąty, mówiłem, Camelo, szósty Kacper, siódmy Roblox Media, ósmy Proszek, dziewiąty Maciek 320 i dziesiąty George. Proszę sobie tutaj zobaczyli, no Fabian, Bartwek i Fanmaki dzisiaj na pewno na minus, ale niestety też na pewno będą dużo tracili w klasyfikacji Pucharu Świata w lotach i to Matejko Ferrari zostaje liderem Pucharu Świata w lotach widzów. Oczywiście w klasyfikacji Matejko Ferrari aż na trzecie miejsce awansował, więc znakomity wynik reprezentanta Hiszpanii. Jest tu na pewno jakiś progres i wreszcie Ta presja go tutaj nie spalił się przy tym drugim skoku i wreszcie skoczył na miarę swoich możliwości, chociaż gdy zobaczyłem tą zieloną linię, spodziewałem się, że przegra z Bartolem, ale jednak wygrał. I za chwilę w piątek następny konkurs Pucharu Świata w lotach i też Pucharu Świata Widzów. Kacper mimo tego na prowadzeniu, już prawie 100 punktów przewagi, prawie, no jeszcze troszeczkę punktów, bo 33 zostały do wyprzedzenia, a 100 punktów Fabiana, ale gdy sobie zobaczymy, bardzo będzie jest ciekawa walka, no Kacper troszeczkę odjechał. No tutaj drugi Bartol, 9. miejsce. I wujek, który był 18, jest teraz 16, przepraszam, 17 był przed tym konkursem, czyli awansował tak samo jak Macierek, mimo tego, że na podium nie stanął. Polish Gamer, no troszeczkę się poprawi, 22 punkty, chociaż gorzej niż Sport na faktach. Ale cóż, co sobie być bardzo ciekawy konkurs. Oczywiście, jak widać w tej klasyfikacji, Matejko Ferrari prowadzi. Oczywiście dalej będziemy skakali z klasyfikacją Pucharu Świata Widzów, nie z Pucharu Świata w lotach, bo pewnie gdyby tak było, no to trzeba sobie powiedzieć, będzie na pewno bardzo ciekawy konkurs następny, bo to będzie przedostatni i drugi. Więc drugi i ostatni konkurs w Harrachowie i przedostatni konkurs Pucharu Świata w lotach. No i cóż, ja się z wami żegnam. W piątek oczywiście znowu Puchar Świata Widzów. W poniedziałek chyba też i zrobimy już taki cały maraton, że tutaj Harrachov będzie w piątek, Xiangchung będzie w poniedziałek, w środę przed konkursami Mistrzostwami Świata w Zakopanem będzie Ironwood. W piątek sobie odpuścimy i w poniedziałek i w środę lecimy z Mistrzostwami Świata w Zakopanem. Tylko 3 konkursy zostało i 2 troszeczkę na mamucie, bo też można Ironwood, może za mamut. Ale dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w tym odcinku i siema.